Cześć wszystkim, z tej strony Altarad i z okazji tego wyjątkowego okresu, w jakim aktualnie się znajdujemy, pragnę życzyć wszystkim tego, co najlepsze. Po prostu. Przetrwaliśmy kolejny rok. Kolejny rok różnych zmagań życiowych, różnych problemów, różnych wyzwań. Pragnę życzyć Wam wszystkim nowych sił, żeby pokonywać kolejne wyzwania, żeby spełniać kolejne cele oraz żeby spełniły się wszystkie te rzeczy, które sobie zaplanowaliście. Nowy rok chciałbym rozpocząć po prostu większą ilością materiałów, dlatego że po prostu to lubię. I osoby, które od dawna śledzą ten kanał, wiedzą doskonale, jak, jak wygląda po prostu wrzucanie filmów z mojej strony. Ostatnio w szczególności to bardzo dobrze widać, że e, bardzo rzadko pojawiały się jakiekolwiek materiały na kanale. Nie stawiam sobie za cel tutaj wbijania nie wiadomo ilu subów, bo e, dla mnie to się nie liczy. Tylko chcę sobie postawić inny cel, taki bardziej realny cel. Na koniec chcę po prostu dodać, żebyście weszli w ten nowy rok z nowymi siłami, nie wiem, lepszą nadzieją na ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i żebyście nie rezygnowali z celów, które, których po prostu w tym roku wam się nie udało spełnić. Po prostu spełnijcie je w przyszłym roku. Jako te rzeczy, które należy wykonać w pierwszej kolejności. Ja tak przynajmniej zamierzam zrobić teraz. I tak na koniec pragnę tylko dodać, bo wiem, że naprawdę są osoby, które siedzą ze mną tutaj chyba cztery lata, ponad cztery lata od momentu, kiedy wrzuciłem swój pierwszy film. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się wrzucić tyle materiałów, ile wrzuciłem przez te cztery lata. Czy mi się to uda? Nie wiem. Takim postanowieniem chcę wejść w nowy rok. Wam życzę, żebyście z równie dużym zapałem podeszli do tego, co ten, co wy chcecie zrobić. I w sumie to jest najważniejsze. Tak więc jeszcze raz życzę wszystkim jak najlepszego nowego roku. Tak więc trzymajcie się. No i cześć. Widzimy się już niedługo.